Do czego może doprowadzić pokazanie nagiego sutka kierowcy, który jest uprzejmy dla przechodzącej przez ulicę studentki medycyny? Co stanie się z psem, który wpadł pod samochód? Jak się okazuje, do wielu zabawnych perypetii i związania ze sobą dwojga samotnych osób może prowadzić taka sytuacja. Czy specyficzna relacja między samotnymi osobami może prowadzić do perturbacji i szeregu dziwnych zdarzeń? Zobaczcie to. Polecam ten serial, gdyż jest lekki, zabawny i przede wszystkim odcinki nie są dłużące i przegadane bez sensu. Świetnie się na nim bawiłem. Wszystko się tutaj dzieje szybko, jest wiele fajnych scen i zabawnych dialogów.